Halo, dzień dobry, cześć i czołem. Tutaj wasz duet Lam numer jeden, czyli Patrycja i Paweł.
Cześć.
I wracamy, wracamy do Trine, a skończyliśmy na zamku wiedźmy w drzewie. W zasadzie domek to miał być, ale jak sami się zaraz zorientujecie, ten zamek naprawdę jest istnym labiryntem, mimo że idzie się tylko w prawą stronę, więc <laughs> zaczynamy.
This is obviously a holy witch.
No.
They don't like wizards. A witch, you say?
O, spójrz jaka buźka.
O, całkiem przystojna.
Widziałaś? Przystojna, nie? Ale uwielbiam tą grę właśnie za takie małe detale, te szczegóły.
Zobacz, jakie cienie.
No, no. Ciekawe, czy umiem zrobić królika. Umiem? Ty umiesz tylko kupę zrobić. <laughs> Dobra, chodźmy. O.
O kurcze.
Gotuje się coś. Gulasz.
Gulasz z królika.
No Jezu, jak ja nie cierpię królików.
Nie wchodź do gulaszu.
A, bo mi nie, bąbel nie wyrośnie.
Tak.
<laughs>
Mhm. Idź po wodę od razu.
Woda, woda, woda. A może to jest mana?
Może?
Nie. Poczekaj, to, tą książkę da się przeczytać.
Co dajesz?
Dear Izzy, put this locket on and follow me through the mirrors. Let's slip out tonight. Happy birthday. Thank you for the roses. Rosabelle.
Mmm, siostry wiedźmy.
Ciekawe.
Dobra, to zawsze jest dobre, ten punkt do save'u.
Tak.
No i witamy w teleporto mieście.
That mirror seems to move. Zoya, can you shoot at it?
Zoja może strzelić? Może.
O. Widzimy, co się dzieje.
Hop.
Strzała przechodzi.
No pewnie, że przechodzi. Dobra, to jest proste.
Ładnie ta kula wygląda.
No, zarąbista jest. Bum.
O. Tadam. Weź wodę z góry.
Nie. Quick. O, patrzcie, jaki szatan tam w tle.
O kurde.
Kurczę.
Satan.
Ładny jest. Nie, ale mistrzowska jest ta gra. Ojoj. Coś czuję. Pająka!
Czuję w kościach, że będzie się działo.
Właśnie, ja zamrażam, a ty i ta ty lej. Da się to, da się to ruszyć?
Tak to się odbywa. A co to jest?
Nie, jakaś lampa, ale chyba ta lampa...
To jest chyba tylko lampa.
Dobra. Będą pająki, będzie zupa jarzynowa.
Zupa z trupa.
Zupka, jagodzianka na kościach.
<laughs>
Dobra. Chodźmy dalej, bo coś tu się nic nie gotuje.
Musi się gotować.
They say witches eat babies. Good thing you're not a baby. Don't worry, I'll protect you.
<laughs> Czytasz to, co oni mówią?
<laughs> Tak.
Ale coś tam było, musimy tam wrócić chyba.
O kurczę.
No właśnie.
Wróć po mnie, błagam.
Już. Wstawaj. Nie śpij.
Nogi w zupie mam.
<laughs> W gulaszu. W gulaszowej. Poczekaj.
Patrz, szkoda, że się nie da tam przejść.
Ale może się da. Bo ja bym coś tu zrobił na dole.
Ja myślę, że trzeba ugotować tą zupę. Na górę najpierw trzeba się dostać.
A.
<gasps>
Zapraszamy. Wiedziałem, że to coś będzie.
Zapadnia.
No i co? Jeszcze tam jest yy, mleczko. Ale tu fajne to jest.
Pięknie.
Poczekaj, bo to nie wszystko.
Właśnie, podgotuj zupę.
Zupę ugotujemy gulasz dzisiaj. Albo kalafiorową.
Ja myślę, że to będzie zupa ze skarpety Amadeusza.
<laughs> O, i już mamy. I już się robi.
Idź sobie znaleźć swoją
<laughs> Podskakuj lepiej, a nie gadaj. Okej.
lustra.
Lustra. Aha.
A widzisz.
<laughs> Właśnie. I co? I co robimy? Aha, wiem już.
Trzeba... O, właśnie.
W ten sposób, nie?
Tak.
Skakujesz?
Wskakuję.
Będziesz moim królikiem. Nie tędy! Na ten, na ten z lewej.
Ale zabrałam.
O! I teraz przelecisz tam, teleportujesz się.
Dobra.
I... I zobaczysz, jak fajnie będzie.
Dobrze.
Ojej, wygląda jak statek obcych. Jakby cię porywał. Eee! Podskocz!
Nic z tego.
A, nic tego. Poczekaj, damy wyżej. O, dobra. Mamy poziom. Za to mogę ci coś kupić.
Sobie coś kup może.
Mówisz lodowe strzały dwie? Ale mamy tylko jeden punkt umiejętności.
No, to jest... Mhm.
Eee, to na razie zostawię na coś, na coś innego.
Dobra. Dobra, co teraz?
Lecimy. Tam, gdzie przed chwilą umarłaś. O, ojej. Dobra, zamykam tę tą piwnicę. Uważaj.
Okej.
O! A! <laughs> Jestem tutaj.
<laughs> A ja tutaj. Na to musisz skoczyć, no. Nie, na górę, na górę. Prawie. A nie możesz tam zrobić...
Nie mogę.
Staj tu, gdzie stoisz i zrób tam czarami...
Aha, już wiem, o co chodzi.
Oj, skacz, skacz. Nie skoczyłeś. O.
No.
Pięknie.
I Q ameby.
Tak. Tam jest u góry kulka. Trzeba ją zdobyć.
Okej.
Ops.
I teraz co?
Teraz yy, przetestuj strzałem, tam strzel. No, czyli wiadomo, o co chodzi. A, zobaczmy.
<laughs> No to wygrałaś.
No i co teraz?
Wygrałaś. No i co?
No i ja już jestem.
I co, to by było takie proste?
Te kulki trzeba zabrać.
No ale właśnie, kulki. Nie zbieramy kulek?
Zbieramy, zbieramy. Zrób podest, ja wskoczę.
A, na łatwiznę idziemy.
No pewnie. No nie wiem, czy tak dam radę.
Taksi czarodziej.
<laughs> Tam jest jeszcze jedna duża po lewej, po lewej, na lewo, na lewo, na lewo, na lewo. No nie do końca.
Jeszcze raz. Taksi czarodziej.
No. Skakuj na nią. Okej.
Okej.
Dobra. No i co teraz?
Przechodzimy. Co mamy?
Przechodzimy dalej.
Co mamy robić?
O, jak ładnie. Ej! Biją mnie! Biją!
A we mnie strzelają, wyobraź sobie. No gdzie on jest? Tego gnoja zrzucił ze strzałą?
<laughs> Jaki, ale jaki dziki!
<laughs> No, weź go tu.
Dio!
Zrzucił tamtego gnojka. Tam jest dwóch.
No, umieraj! No. Muszę sobie jak zawsze sam załatwić podwózkę.
Tak.
No i co teraz?
Nic.
Aha. <laughs> Może byś tutaj e, odpakowała prezenty.
Już odpakowuję.
Otwierać policja!
<laughs> Tak to ci nigdy nie otworzę.
<laughs> Jestem złośliwy.
Jesteś dziadyga.
O!
Oh no.
Pamiętam w ogóle ten moment. Ja go widziałem...
Ja też, jak zginęłam.
<laughs> No to nie jedyny, powiem ci, nie był jakoś specjalnie nie, nietypowy pod tym względem. Nie. Wiesz co, ten moment pamiętam, jak jeszcze deweloperzy opowiadali o tworzeniu poziomów i o pro- problemach, jakie napotkali. I właśnie tutaj byli, stali sobie przy tym i bo przecież te zagadki też, żeby wymyślić coś takiego, to trzeba mieć niezły, nie, niezły mózg, nie? I oni coś takiego tutaj zrobili, że wylatywały non-stop skrzynki na to.
No tak.
I pokazywał, jakie są problemy, że na przykład na ten ogień spadały skrzynki i tyle tych obiektów nagle się robiło, że się zacinała gra po prostu, bo cały czas się rozpryskiwały. Takie, takie ciekawostki po prostu z tego, z dewelopera. Ej!
No, jak sobie sam nie poradzę, to nikt mi nie pomoże. Dobra. Co my tu mamy? Znowu lustra. A, ja wiem, co tu trzeba zrobić. Zobacz.
Proszę.
To lustro dmucham. Potem to lustro.
A.
Tutaj temu robię ogień. Źle, źle z tym dmuchaniem.
Źle.
O, właśnie. Odsuń się. Musimy zrobić bigos.
Pod to, pod to. No właśnie. Ja już mam swoją. Proszę zejść.
Mój, mój banieczek. Baniaczek. I hop.
I...
Oj, chyba coś się tu szykuje.
O kurde.
No! Chroń mnie tarczą!
Sama siebie nie ochroniłam. Trzeba było szybko biec, moim zdaniem.
Nie! Nie, ty musisz tarczą mnie...
No to wróć po mnie.
No, no. I po raz pierwszy polegliśmy.
Ale ja zapisałam nas tu. Także spokojnie. No.
Musisz teraz tak. Trzymać tarczę w górze. I ja tam będę tą, tą dźwignią operował.
Dobrze.
Okej.
Poczekaj.
O właśnie. I teraz
No i gdzie tą dźwignią operujesz?
tutaj.
Gdzie?
Aj, tak właśnie powinien...
Gdzie ta dźwignia jest?
<laughs> No tutaj, gdzie wpadłaś właśnie po środku.
Aha. <laughs> Tutaj?
Tak. Okej. Dalej, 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 dalej. Dobra. No, jeszcze krok, właśnie. Właśnie.
Okej, już rozumiem.
Aj.
To chyba już nie moja wina.
Nie wiem.
Przesunę się troszkę.
Ale ja już nie żyję.
Aha. Dowrócić po ciebie.
No albo umrzeć.
Po co?
No szybciej będzie.
Dobra.
No to weź pod ten ogień wejdź.
O, żyję.
O kurde.
O, jeden z tych momentów, jeden z tych momentów, kiedy zaczyna być źle.
Poczekaj na mnie.
<laughs>
Poczekaj, dlaczego tam poszedłeś beze mnie, no? Przecież mówiłam, poczekaj na mnie. Nie możesz beze mnie chodzić.
A ty musisz mnie jakoś tą tarczą dobrze chronić.
Ale ja próbuję, to nie jest takie proste.
To jest proste. No.
No, no i co? No i chodź tu szybko. No ja nie wiem, co się dzieje, naprawdę.
No. Musisz tak pod kątem trochę trzymać.
Ja jestem chroniona, ale jestem chroniona.
Ale ja nie jestem.
No to co mam robić?
No teraz to ja ci nie pomogę.
<laughs> Ze zwłoki, ale zrozum, ja yy, tam stoję, naprawdę.
<laughs> O. Dobra, dobra, spokojnie. Próbujemy dalej.
Na pewno się uda. W, w, w. Tak na pewno się nie uda beze mnie. Beze mnie ci się nie uda.
Właśnie. Tym się martwię. Hej!
Nie wiem, zginęłam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Ale ja trzymam tą tarczę pod kątem. Nie, po, musisz poczekać na mnie. Kurde. Spadłam.
Aha. Okej.
Okej, to bardzo mądrzy jesteśmy. Dlatego cały czas umierasz.
Dobra, nagroda członka Mensy wędruje do...
<laughs> Do ciebie. Patrz, zaraz zginiesz. <laughs> Nie dasz rady.
Dobra. Wiem, że nie dam rady. O!
No, to jest nagroda członka Mensy, żeby przecież nie dało się inaczej nawet.
Chodź.
No już, muszę kuleczkę swoją.
Ej, bo mnie tu pali.
No teraz nawet nie widzę, czy jestem na kulce.
Jesteś.
Idę. Ale nie wiem na jakiej wysokości.
Skacz!
No nie, no jeszcze.
Nie, jeszcze nie. <laughs> Ale koślawo.
No bo nie, ja nie widziałam w ogóle. Poszedłeś beze mnie i ja nie widziałam siebie.
No bo ja już tam zeskoczyłem, nie mogę tu stać przecież, bo by mnie spaliło.
Dobrze, to poczekaj z tym magiem.
Kro- nie, o, tak. O, alleluja.
O. Czuję tutaj gobliny.
No, będzie. Będzie się działo.
Tutaj u góry jest woda.
<laughs> Hahaha, poła- połakomiłaś się. No bij.
A co ja robię twoim zdaniem? Leżę? Dzięki.
Ja co ja zrobiłem?
Nie rzuciłeś go do mnie. Dawaj go tu.
No i pięknie.
Tam na dole coś jest?
Pewnie. No i co teraz?
Teraz idziemy.
Idziemy do góry.
Patrz, jak grzecznie razem. O kurde. Po nogach dostał.
Po tyłku. Raczej, raczej trochę wyżej.
Tutaj u góry jest jeszcze kulka.
Gdzie?
Tu u góry chyba świeci, nie?
Nie.
Aha.
Dobra. Musisz to rozwalić. O, pięknie. Wow.
Biblioteka.
Poduszki. Dobra. Skakuj tam. Spróbuj przeczytać ten... O.
Ale czym?
No. No czym? Tym.
Aha, trójką.
Pewnie. Okej, lecimy. Uuu, długo. Pająk. No leć, bij go, trzymam go dla ciebie.
Specjalnie dla mnie?
Specjalnie, to jest prezent.
O kurczę.
To musi być dobry timing.
Poczekaj. Oj, tam jest pająk. Weź go zastrzel lepiej. Dobra, dobra. Dzięki, <laughs> że poczekałeś.
Musimy mieć dobry timing.
Nie mamy dobrego timingu.
Nie mamy dobrego timingu.
Zaraz to rozszyfrujemy. Czekaj.
Teraz.
Nie, za późno. Za późno. Musi być jak tamten dopiero się podnosi. Poczekaj, ja ci powiem kiedy. Ja ci powiem kiedy.
Poczekaj.
Teraz.
Teraz. A. No i poczekaj. Teraz ja. O, na styk.
<laughs>
<laughs> Nie.
Chyba razem skoczyliśmy, nie? Myślałam, że razem. <laughs> Czapka ci spadła.
<laughs>
Czapa ci spadła. Na górę, na górę jest moc, na górze.
Uhu. Ale życia nie mam.
Masz, masz, na górę idź.
A tu tylko jest ten.
No mana.
Mana.
Patrz, nowy poziom.
Zginę i tyle, tyle będzie.
Uuu, co teraz, co teraz?
E, no właśnie. No nic. Muszę sobie jakoś poradzić.
No i dałeś rady.
O, zawsze jest jakieś wyjście. Wow, ale ładnie.
Pięknie.
Dobra, ja wiem, co tu trzeba zrobić.
Żeby nam nie rozwalało kulek.
No właśnie.
Lustra.
Chyba w ten sposób jakoś. Skakuj.
No, rozwaliło mi się kulka. Dzięki.
No, musisz na środek skakać. Weź jeszcze
Co mam wziąć?
tą kulkę.
Idę u góry.
<laughs>
To mi zrobiłeś.
No, wskakuj.
Lichy z ciebie czarodziej.
Oj, oj, oj. Najlepszy jakiego masz.
Jedyny jakiego mam.
No to musisz sobie jakoś z tym radzić.
Patrz, jak łyknąłeś. Jak młody pelikan.
Łykam jak młody pelikan. No co jest? Aha, wiem o co chodzi.
Trzeba obciążyć tamten. Oj.
No co ty dzia... Wow, to są trudne sprawy.
Poczekaj, poczekaj.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Okej. A tutaj co mamy zrobić?
Tutaj mamy otworzyć pewnie te drzwi.
Yy, Okej. Okay. Tam chyba jakąś dźwignię przegapiliśmy.
Tak?
Aż mi się tak wydaje.
A w tym pierwszym pomieszczeniu nie było dźwigni?
Nie.
Może tam, gdzie była ta woda, była dźwignia. Tu jest dźwignia.
No, <laughs> taki mały drobiazg. Ojej. To jest długa i męcząca plansza.
<laughs> Dokładnie.
Masz na głowie.
Maska stoi na tym.
No i co?
Co jest?
Pająki.
Pająki. Ale pięknie.
Take cover!
Ja się kryję. O kurczę.
A.
Whoever lived in the house has since
To było bolesne, to było długie, to było jak
Bardzo.
Damp mist in the swamp.
wyrywanie zęba, ale
Albo gorzej.
The heroic three had made their way through the traps and terrors of the strange treehouse, only to be stopped now by the most terrifying of creatures.
mamy, mamy to za sobą. Przed nami cieniste komnaty, za nami domek jędzy, bo już wiedźmą jej na, nie nazywam, <laughs> zrobiąc takie zagadki dla nas, dla takich jeszcze nieogarniętych ludzi. Na tym dzisiaj kończymy, alleluja.
I do przodu.
I do przodu. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, nie trolujcie i wracajcie na następny odcinek Trine. Trzymajcie się.
Pa, pa.